Warszawy. Zatem witam bardzo serdecznie w imieniu Urzędu Miasta i witam też w Bibliotece Narodowej. Jest z nami pan dyrektor Tomasz Szmakowski. Dziękujemy za gościnę, panie dyrektorze. Dzień dobry, witamy. Witam wszystkich Państwa. Są wśród nas nominowani do nagrody, są wśród nas laureaci, chociaż jeszcze o tym nie wiedzą. I to wszystko wydarzy się za chwilę.
Wiedzą, wiedzą.
Za chwilę dowiemy się, jakie decyzje podjęło jury. Przypomnę tylko, że Nagroda Literacka Miasta Stołecznego Warszawy to wyróżnienie przyznawane przez warszawski samorząd. Kandydatów do tej nagrody mogą zgłaszać wydawcy, księgarze, bibliotekarze, przede wszystkim także czytelnicy, ale trud wybrania laureatów bierze na siebie jury. Już za chwilę spotkamy jurorów na scenie. Wcześniej jeszcze chciałam podziękować partnerom tej nagrody. Dziękujemy bardzo raz jeszcze Bibliotece Narodowej, dziękujemy patronom medialnym, pierwszemu programowi Polskiego Radia, programowi drugiemu Polskiego Radia, TVP Warszawa, TVP Kultura, Tygodnikowi Powszechnemu, Rzeczpospolitej, magazynowi literackiemu Książki, miesięcznikowi Stolica oraz portalowi lubimyczytać.pl. Proszę o podziękowanie dla nich. A teraz już przed Państwem jury tegorocznej nagrody. Jest już z nami pani Joanna Kulmowa. Witamy serdecznie pani Joanno. Poetka, prozaik, autorka utworów scenicznych oraz książek dla dzieci i młodzieży, reżyser i laureatka Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawy. Zapraszam teraz do nas panią Karolinę Głowacką, dziennikarkę Radia Tok FM. Pani Karolina jest sekretarzem jury i będzie tutaj cały czas blisko, będzie pomagała podczas naszego dzisiejszego spotkania, dzisiejszej gali. Zapraszam panią Annę Romaniuk. Pani Anno, zapraszamy do nas. Pani Anna jest historykiem literatury, krytykiem literackim i kierownikiem Zakładu Rękopisów Biblioteki Narodowej w Warszawie. Teraz na scenie pojawi się pan Janusz Drzewucki, poeta, krytyk literacki, dziennikarz, wydawca, redaktor działu poezji w miesięczniku Twórczość. Zapraszam do nas pana Krzysztofa Masłonia, publicystę, krytyka literackiego, redaktora tygodnika Do Rzeczy. Dołączy także do nas pan Rafał Skąpski, dyrektor Państwowego Instytutu Wydawniczego, prezes Polskiego Towarzystwa Wydawców Książek, prezes Fundacji Kultury Polskiej.
A teraz przewodniczący jury, pan profesor Andrzej Zdzisław Makowiecki, historyk literatury, wykładowca Wydziału Polonistyki Uniwersytetu Warszawskiego i wykładowca Akademii Teatralnej w Warszawie, co doskonale pamiętam z egzaminów, panie profesorze. Takich rzeczy się pamięta. Chciałam teraz prosić i zaprosić na scenę panią Ewę Malinowską-Grupińską, która jest przewodniczącą Rady Miasta Stołecznego Warszawy i jednocześnie inicjatorką wskrzeszenia Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego. Zapraszamy do nas, tutaj na scenę. Chciałam prosić panią Ewę o uroczyste i oficjalne otwarcie naszej gali i jednocześnie od razu też zaproszę pana Jarosława Jóźwiaka, zastępcę pani prezydent Miasta Stołecznego Warszawy. Zapraszam państwa tutaj do mnie. Pani Ewo, mikrofon należy do pani.
Szanowni Państwo, szanowni autorzy, szanowni czytelnicy, kiedy 8 lat temu Rada Miasta Stołecznego Warszawy ustanowiła Nagrodę Literacką Miasta Stołecznego Warszawy, w podjętej uchwale zapisano, że jej celem jest rozwój czytelnictwa i twórczości literackiej oraz promocja miasta. Myślę, że z dzisiejszej perspektywy, już minęło te parę lat, można powiedzieć, że te cele wszystkie zostały osiągnięte, ale następne lata mogą udowodnić, że będą osiągane jeszcze piękniej. Kiedy zastanawiałam się, co powiedzieć podczas tego wieczoru, a przypadło mi w udziale też witanie Państwa w poprzednich latach, to pomyślałam, że dość trudno jest mówić co roku i co roku mówić o poziomie czytelnictwa, które nie jest może najlepsze w Polsce, ale jest jakaś malutka iskierka nadziei, ponieważ w ostatnim roku, co potwierdziły badania Biblioteki Narodowej, w przedziale od 15 do 19 lat wzrost czytelnictwa nastąpił o 8%. To już naprawdę to jest coś. Ale przekornie chciałabym dzisiaj powiedzieć kilka słów o negatywnym wpływie literatury na nasze życie. Jak pisał Antoni Słonimski, znaną jest rzeczą, że Robinson Crusoe uciekł z domu pod wpływem tak zwanej złej literatury. Wszelkie przykrości, które spadły na głowę biednego Don Kichota, były tragicznym następstwem czytania niepotrzebnych ksiąg rycerskich. Zarówno Robinson, jak i Don Kichot stali się znów przyczyną ucieczki z domu wielu innych wrażliwców. Jak sami Państwo widzicie, czytanie może być przyczyną wielu nieodwracalnych zmian psychiki czytelnika i także zmian miejsc jego zameldowania, co dla miasta stołecznego Warszawy mogłoby być bardzo trudne.
Jeśli się człowiek zapozna ze wszystkimi niezwykłymi lekturami, które wybrano dla nas i nam poleca dostojne jury, to rzeczywiście istnieje pewne prawdopodobieństwo, że zbyt wrażliwi czytelnicy mogą doznać czasowego pomieszania zmysłów. Szczególnie narażeni są ci z nich, którzy cierpią na taką przypadłość jak Słonimski za młodu, kiedy to w zależności od przeczytanej książki zmieniał mu się charakter, zazwyczaj tylko na parę godzin, ale czasem nawet na parę dni. Jak wspominał, jako uczeń klasy czwartej bywałem już znudzonym arystokratą, prawym prostodusznym księciem, aby nagle pod wieczór zmienić się bez żadnego uprzedzenia w krwiożerczą żelazną dłoń z plemienia siuksów. W związku z powyższym przestrzegam Państwa przed wszelkimi ewentualnymi skutkami ubocznymi wynikającymi z lektury książek nominowanych w tym roku do Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawy. Ostrzegam Państwa, choć sama poddam się ryzykownej czytelniczej terapii, licząc się z tym, że jej efektem może być czasem śmiech lub płacz, innym razem litość, strach, bunt i cierpienie, które prowadzą ostatecznie do oczyszczającego katarzis.
No w środku można tu wejść.
Teraz już uspokojona, że spełniłam obowiązek swój, kończę, by oddać głos jury, ponieważ jestem pewna, że podobnie jak ja, Państwo też zadajecie sobie niecierpliwe pytanie, kto będzie laureatem.
Można tu wejść, no. Nie wiem, przyjdę zobaczyć, dobra, ja tu jeszcze nie byłem, to. Nie filmuję.
Chciałabym tylko na koniec skwitować tę niecierpliwość słowami poetki Zuzanny Ginczanki z wiersza Mętne historie.
Dobra, na razie. Jak chcesz, to przyjdź, jak nie, to nie przychodzę. No.
Z wymienionych powyżej spraw jeszcze żadna nie wyszła na jaw.
Nie wiem, a się skończy, no.
Teraz jeszcze wszystko na pieńku, po cicheńku i pomaleńku, teraz jeszcze o wszystkim cyt i posądzać doprawdy wstyd.
Dobra, dobra. Alei Niepodległości 210. Za górnym jedzie.
Kiedy skandal jak piorun trzaśnie, wtedy wszystko dokładnie wyjaśnię.
Dobra, na razie, cześć.
Życzę Państwu miłego wieczoru, pełnego literackich niespodzianek. Niech książki nominowanych dziś do Nagrody Autorów sprawią, że choć na chwilę staną się Państwo częścią stworzonego przez nich świata. Tego Państwu życzę i sobie również.